Co sądzę o Bagiecie? <laughs>
Łukasz, wkurwia mnie twoja osoba. Też słyszałem, że twierdzisz, że dymię do wszystkich. Do mojego przeciwnika pierwszego nie dymiłem. Nie miałem problemu. Do ciebie mam.
Najbardziej obawiam się tego, że Bagieta może być totalnie nieprzewidywalny.
Łatwo mnie pokonasz? Myślisz nawet, że w pierwszej rundzie nie dam ci, kurwa, tej satysfakcji. Chociażbym miał, kurwa, paść na ryj, kurwa. Na ryj! Dostaniesz high kick i, kurwa, padniesz jak kawka w mleku.
Te kopnięcia miały być tylko po to, żeby nie wyeliminować cię z gry. Ale już chuj w to, chuj w ciebie. Widzimy się 26. Rozpierdolę cię za te frajerskie akcje.